Z tej strony Bert, zapraszam na kolejny odcinek, tym razem będzie to odcinek z Pucharu Drużynowego, Będą, będzie to Lahti. Zapraszam na ten odcinek, bo jest to ostatni odcinek tej serii, czyli R T L Ski Jumping dwa tysiące siedem, na który zapraszam bardzo serdecznie. Nie będziemy brać udziału w sesji kwalifikacyjnej, no i przekonamy się, jakie to nasze osiągnięcia będą w tym sezonie, czy ten konkurs będzie udanym konkursem, zakończy-, który będzie kończył naszą przygodę z tą grą. Mam nadzieję, że tak. Tak więc oddajemy swój pierwszy skok w ostatnich zawodach, no i fajnie jest pograć w, w, tak, w taką właśnie grę i od razu się na wstępie przewrócić. Tak więc Leczo niestety przewraca się delikatnie, no i ta nota jest bardzo słaba, ale zajmijmy się może już tą bardziej przyjemną częścią, czyli kolejnymi skokami. Nie wiem, czy będę kontynuował jakieś skoki narciarskie, czy może zajmę się jakąś inną serią, która także by wam się spodobała. Zobaczymy. No ale jeżeli chodzi właśnie o te skoki, to całkiem przyjemnie mi się w te skoki grało i muszę przyznać, że całkiem fajna rozrywka. Nie będę kontynuował nowego sezonu z tego względu, że chciałbym raczej zająć się troszeczkę innymi, już bardziej takimi bardziej wymagającymi seriami. Tak więc jeżeli chodzi o samą grę, to bardzo przyjemna, ja wam bardzo polecam i całkiem fajna zabawa. Gra może nie jest pięknie oprawiona graficznie, jak widzicie, ale ogólnie grywalność jest całkiem spoko. Poza tym, że tylko skaczemy i nic wielkiego się nie dzieje, no to, no to i tak jest całkiem, całkiem przyjemnie. Kolejne skoki widzimy już coraz dłuższe, coraz lepsze. No i Kira bardzo ładnie tutaj wyskoczył w powietrze, to mi się bardzo podoba. dziewięćdziesiąt pięć i pół metra, tak więc całkiem przyjemny i sympatyczny skok z dobrą ilością punktów. No i cóż, będziemy zajmować się na razie Formułą jeden, będziemy na pewno tą serię nagrywać i zobaczymy, jak będą no, na, nasze losy się toczyć. Mam nadzieję, że, że znakomicie i że mm, serie, które będą się na kanale pojawiać, będą Wam się oczywiście bardzo, ale to bardzo mm, podobać. Tak więc, jak widzicie, kolejne całkiem udane skoki. No i tutaj w tych zawodach powinniśmy naprawdę już bardzo dobrze wypaść, pomimo tego, że w poprzednich zawodach niestety nie było najlepiej, to i tak utrzymujemy tą żółtą koszulkę, czyli lidera klasyfikacji generalnej. No i jak na razie jest znakomicie, jesteśmy na pierwszej pozycji w tych drużynowych skokach, co mi się bardzo podoba. Rozpoczynamy drugą serię skoków, będzie to Leczo z numerem dwudziestym piątym. No i czy Leczo się poprawi? Mam nadzieję, że tak, że te skoki będą już dużo, dużo, dużo lepsze i ten skok będzie znakomity i zakończony telemarkiem. Tak więc ten ostatni skok w tym sezonie Lecza naprawdę bardzo udany. No i ta nota ogólna całkiem wysoka, siedemdziesiąt siedem przecinek dziewięć dziesiątych punktu. E, no i cóż, e, bardzo fajnie ogólnie, e, wygląda to, że pod koniec tego sezonu jesteśmy bardzo wysoko, mm, i że pokazujemy się z naprawdę bardzo dobrej strony. Że jednak te skoki wyglądają już coraz lepiej i mimo tego, że czasami się nie udawało, to jest całkiem przyzwoicie i, i ogólnie bardzo się z tego cieszę. E, tak więc wyuczyliśmy się trochę tych skoków i widzicie, że te skoki naprawdę wyglądają już okazale. Mm, te metry są na tyle, na tyle okej, że, e, potrafimy zdobywać pierwsze, drugie, trzecie pozycje, mm, co mi się także bardzo podoba. No i cóż, żegnamy się powoli już z tą grą. Jeszcze dwa ostatnie skoki naszych najlepszych zawodników, czyli Kira i BERT. No i zobaczymy, na której pozycji będą nasi skoczkowie po tych właśnie skokach. Tak więc Kira, kolejny zawodnik, przedostatni już skok. E, wiatr całkiem przyzwoity pod narty, więc mogą te skoki być naprawdę dosyć dalekie. No ale nie będziemy tutaj już za bardzo się aż tak męczyć i upierać przy tych, e, skokach, aby, aby jakoś bardzo daleko skakać, chociaż widzimy, że znakomite, znakomite wyjście z progu, rewelacyjnie skoczył Kira, sto jeden metrów, więc skok naprawdę bardzo, ale to bardzo udany. E, osiemdziesiąt sześć punktów, bardzo wysoka nota, dająca mu w tym momencie oczywiście pierwszą pozycję, ponieważ pierwszy skok także był bardzo dobry i ta przewaga, zobaczcie, jest trzydziestopunktowa, bardzo wysoka. No ale teraz, e, skacze BERT, więc, e, czy ten zawodnik zdeklasuje rywali? No zobaczymy, jak będzie wyglądał ostatni skok tego zawodnika. No i czy to będzie skok marzeń, czy raczej skok rozpaczy. Wybił się całkiem, e, wysoko i ta odległość będzie całkiem dobra. Skok zakończony telemarkiem, więc, e, można powiedzieć, że kończymy naprawdę znakomite zawody. siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiem. Na której pozycji będziemy? Czy będziemy na pozycji pierwszej, czy może drugiej? Nie ma to znaczenia, utrzymamy chyba jednak fotel lidera. Jest druga pozycja. No i ja się z wami żegnam, zapraszam serdecznie na kolejne serie, do kolejnych odcinków. Cześć!